Oto piłkarz, który otwarcie przyznał, że nie lubi piłki nożnej. Dla nas, fanów futbolu, może wydawać się to dziwne, ale w zawodowej piłce naprawdę takie przypadki się zdarzają. Są piłkarze, których poza boiskiem to w ogóle nie interesuje. Zostawcie follow, żeby być na bieżąco z piłkarskimi ciekawostkami. Jednym z takich piłkarzy był Benoit Assou-Ekotto, były lewy obrońca Tottenhamu. Grał tam w latach 2006-2015. W rozmowie z The Guardian przyznał, że piłka nigdy nie była jego pasją. Wszyscy ludzie, kiedy idą do pracy, robią to dla pieniędzy. Kiedy przychodzę o 10:30 na trening, jestem w tym profesjonalny, wykonuję swoją pracę na 100%, ale potem kończę i jestem jak zwykły turysta w Londynie. Jeżdżę metrem, jem. Kameruńczyk profesjonalizm postrzegał trochę inaczej niż reszta piłkarzy, bo zdarzało mu się nie wiedzieć, przeciwko komu zagra. Oto słowa Petera Croucha. Powiedział nam wprost, że nie interesuje go piłka nożna. On naprawdę tego nie lubił. O 13:30 w sobotę nie miał pojęcia, z którą drużyną gra. Na tle typowych piłkarzy Assou-Ekotto był zwracającym na siebie uwagę przypadkiem. Na jeden trening przyjeżdżał Smartem, a na inny Lamborghini. Zdarzało się też, że grał w dwóch różnych modelach butów. Dla niego to kompletnie nie miało znaczenia. Moje buty można kupić za 30 euro na eBayu.